Dzień dobry, witam serdecznie w podcaście Burmistrza Czarnkowa. Tworzymy go dla mieszkańców i mieszkanek naszego miasta. W dzisiejszym podcaście tematem głównym będzie gospodarka odpadami. Aktualnie segregujemy śmieci na 5 frakcji: plastik, papier, szkło, bio i zmieszane. Szczegóły można poznać na aplikacji mMieszkaniec, także na stronie internetowej czarnkow.pl, ale także harmonogram wywozu odpadów jest na stronie mzk.czarnkow.pl. Można tam zajrzeć i wszystkie szczegóły są tam opisane. Muszę przyznać, że rzeczywiście występują te trudności. Ubolewam nad tym. Chodzi o odpady wielkogabarytowe. Zużyty sprzęt AGD, ale także stare meble trafiają na osiedlowe śmietniki, są wyrzucane, leżą tam czasami dosyć długo. Jest to niezgodne przede wszystkim z zasadami, utrudnia utrzymywanie porządku. Można przez cały czas, od poniedziałku do piątku, przywozić te gabaryty na punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych na ulicę Browarną, gdzie będą odbierane. Jeżeli byłby to problem, to MZK, Miejski Zakład Komunalny, odbiera takie gabaryty za niewielką odpłatą. Jeżeli parę osób zbierze się, żeby odebrać im te gabaryty, to ta opłata będzie wręcz symboliczna. Przypominam, wywozimy te odpady na ulicę Browarną 6 i tam będą obowiązkowo przyjęte, a nie zostawiamy przy śmietnikach, gdzie to jest jednak niezgodne i bardzo źle to wygląda. Do tego następny temat to jest podrzucanie śmieci do publicznych koszy. Idziemy sobie na spacer, czy jesteśmy nad Notecią, czy jesteśmy w Czarnkowie i mamy nagle wypełnione kosze, ale nie tymi papierkami, gdzie normalnie się chodzi i można wrzucać te papierki, ale po prostu śmieciami, które są wyrzucane właśnie do tych koszy. Jest to duże utrudnienie, bo potem mieszkańcy też oceniają, Jak wygląda nasze miasto, że po prostu tych śmieci jest dużo, a tak naprawdę wszyscy mamy tą odpowiedzialność też za tą czystość w mieście, wszyscy mieszkańcy. I dlatego prosiłbym właśnie, żeby jednak podejść do tego tematu bardzo, bardzo poważnie. Kolejnym elementem są dzikie wysypiska. No niestety niedawno z ościennej gminy Straż Miejska śmieci znalazła, które zostały wyrzucone w Łazienkach Czarnkowskich i tam właściciel tych śmieci zostawił swoje dane, także Straż Miejska nawet doszła do tego, skąd są te śmieci i był mandat. Ale nie na tym to polega, tak? Straż Miejska też ma inne swoje ważne zadania. Mamy też zgłoszenia od mieszkańców, że takie wysypiska dzikie gdzieś są. Ludzie wyrzucają śmieci gdzie popadnie, nie tylko do lasu, ale na działkę gdzieś tam obok, jakby nie zdając sobie sprawy, że jest to trudny temat. Potem trzeba sprawdzić, do kogo należy teren. Jeżeli to jest teren miasta, staramy się to sprzątać. Jeżeli jest to teren prywatny, informujemy właściciela terenu, że powinien ten teren posprzątać. No i jeszcze coś, co jest, może umyka wielu osobom, ale odpady organiczne. Okazuje się, że to nie jest taki mały problem, dlatego że często są takie sytuacje, że resztki z obiadów wyrzucane są na przykład na trawniki, gdzie co się dzieje? Są <laughs> zwierzęta, tak? Przychodzą zwierzęta, dziki, ale nie tylko, różne i potem jak idziemy czasami wieczorem, to możemy się zdziwić. Tak nie powinno być, tak? To sprowadza nam właśnie te zwierzęta tutaj do miasta i potem dziwimy się, że nie tylko u nas, ale na przykład w innych też miastach całe stada dzików, które opanowują całe ulice. Także tutaj bym prosił o taką rozwagę. Są informacje na naszych stronach internetowych, na stronie internetowej MZK, jak powinno się śmieci segregować. W tej nowej aplikacji mMieszkaniec tym bardziej są takie informacje. Jeżeli ktoś ma wątpliwości, to proszę tam zajrzeć albo po prostu zadzwonić informacyjnie do każdego pracownika urzędu, do pracowników MZK i zostanie im udzielona informacja.
13 kwietnia odbędą się agrotargi w Czarnkowie i tam mamy akcję Drzewko za szkło. Na czym polega ta akcja? Można oddać stare butelki, stare słoiki, oczywiście umyte, a za to można dostać drzewko. Wspaniała akcja? Myślę, że tak. Ona trwa już od wielu lat. Wiem, że cieszy się bardzo dużym powodzeniem, ale jeszcze zapraszam, bo tych drzewek jest naprawdę bardzo dużo i warto to zrobić. Akcja Drzewko za szkło. Zapraszam na agrotargi. Na emeryturę odszedł dotychczasowy prezes, pan Waldemar Fertykowski. Pozdrawiam pana Waldemara. I zgłosiły się 4 osoby do konkursu i konkurs wygrał pan Zbigniew Chodzyński, który od lipca obejmie funkcję prezesa Miejskiego Zakładu Komunalnego. Jest to nowe narzędzie do komunikowania się z mieszkańcami. Bardzo nam na tym zależy, żeby mieszkańcy korzystali właśnie z tej aplikacji. Będą tam informacje na temat wydarzeń, które dzieją się w Czarnkowie. Będzie można zgłaszać awarie, usterki na terenie miasta, które zauważą mieszkańcy. Będzie harmonogram wywozu śmieci, ale także budżet obywatelski, który już ruszył na rok 2026 i właśnie przez tą aplikację będą konsultacje społeczne. Ale też przecież mamy wspaniałą historię naszego miasta i też jest tam w aplikacji informacja historyczna, skąd jest ten Czarnków, dlaczego ma taką bogatą historię, dlaczego ma właśnie tak skomplikowany szlachecki herb. Pobranie aplikacji, mogę powiedzieć, jest bardzo proste. Pierwsze, można zeskanować kod QR z plakatu, ale też można pobrać aplikację na Google Play albo w App Store. I już mamy aplikację. Jesteśmy w tej aplikacji i możemy z niej korzystać. Naprawdę zapraszam mieszkańców do korzystania z tej aplikacji. Już mieszkańcy rzeczywiście korzystają z tej aplikacji.
Już mieliśmy sporo zgłoszeń na niedziałające lampy i zostały przekazane informacje. Mniej więcej opowiem, jak to działa. Jeżeli są to lampy miasta, to zaraz staramy się oczywiście te lampy naprawić. Mamy część lamp, które nie należą do miasta, właścicielem jest Enea i przesyłamy wtedy informację o tym, że te lampy trzeba naprawić. Oni mają od 5 do 10 dni na naprawę. Niestety czasami trwa to dłużej, także mieszkańcy muszą być cierpliwi. Ale bardzo ważne jest to, że ten system działa, że ta informacja bardzo przechodzi. Także zgłaszanie tych śmieci, tych wyrzuconych gdzieś śmieci, tych, mówiąc brzydko, kupek śmieci, które gdzieś ktoś nawet jadąc z samochodu gdzieś wyrzuca. Są informacje, właśnie mieszkańcy dostarczają tych informacji. My sprawdzamy też, bo to może być na własności prywatnej, ale staramy się tak zrobić, żeby te śmieci jak najszybciej zniknęły tutaj z naszego miasta. Oczywiście, że korzystam i zachęcam wszystkich mieszkańców miasta do korzystania z aplikacji mMieszkaniec. Chcę, aby ten podcast był dla Państwa nie tylko źródłem informacji, ale platformą dialogu. Zachęcam do zadawania pytań, na które chętnie odpowiem w następnym odcinku.